Motocykle w cenie motorynki. Zaczynamy. Muszę się Wam, moi drodzy, do czegoś przyznać. Otóż jestem motocyklowym ojkofobem. Nie lubię polskich motocykli, nie cenię i uważam, że wszystkie one są przeszacowane. Są oczywiście pewne wyjątki, takie jak na przykład Junak, jedyny polski czterosuwowy motocykl w historii, po wojnie oczywiście, bo przed wojną był przecież jeszcze Sokół, ale moim zdaniem również Junak jest motocyklem przecenionym. Podoba mi się Osa, ale to tyle. Reszta naszej motoryzacji powinna zginąć w pomroce dziejów. Niestety nic takiego się nie dzieje i to nie jest tak, że ja uważam, że inżynierowie nie potrafili w Polsce zbudować fajnego motocykla, ponieważ to realia raczej sprawiały, że nie byliśmy w stanie produkować nic, co jakkolwiek wpisałoby się w historię pisaną jednym śladem. Nawet na tle krajów R W P G wypadamy blado, myślę więc, że nie ma najmniejszego sensu rozwodzić się na polskie, nad polską motoryzacją. Nie zmienia to jednak faktu, że polskie motocykle wciąż osiągają jakieś absurdalne ceny i w tym wszystkim chyba najbardziej absurdalne są ceny motorynek. Otóż motorynka jako pojazd, jako emanacja jakichś tam ambicji czyichś, jako zabytek, moim zdaniem jest całkowicie pozbawiona wartości, ponieważ sprzęt ten nie ma żadnych własności trakcyjnych. Oczywiście możemy pomyśleć, że przecież jest to zabytkowy sprzęt, więc po co mu jakieś nadzwyczajne właściwości trakcyjne? Może nadrobić czymś innym, historią na przykład. I tutaj też raczej motorynka nie ma nam nic do zaproponowania. Również wniesieniem jakichś innowacji do motoryzacji nic takiego motorynka nam nie da. Nie zmienia to jednak faktu, że ceny tych wynalazków kształtują się na poziomach, które w moim odczuciu są totalnie bezsensowne. Na motorynkę bra-, zabraknie Wam pięć tysięcy, osiem, dziewięć, no to może coś znajdziecie. Najdroższe kosztują ponad piętnaście tysięcy za coś, co w moim odczuciu warte jest tyle, co waży, jeżeli to posegregujemy i po prostu sprzedamy na złom. Dlatego postanowiłem poszukać motocykli w cenie motorynki. Kwotą, jaką przyjmiemy, będzie piętnaście tysięcy, ponieważ tyle kosztują najdroższe motorynki, jakie można kupić. A jeżeli mi nie wierzycie, no to tutaj macie przykład motorynki za piętnaście tysięcy i nie jest to jedyna, która, która tyle kosztuje, więc chyba coś w tym jest.
Zasady tego, można powiedzieć, poradnika są takie, że po prostu wejdę na portal ogłoszeniowy trzyliterkowy, największy w Polsce i tam poszukam czegoś ciekawego w kwocie do piętnastu tysięcy złotych za sam motocykl, czyli bez pakietu startowego, który również przy motocyklach trzeba mieć, jakieś tam oleje, opony, klocki, cudawianki. Wiecie, o co chodzi. Na początku jednak chciałem zaznaczyć, że nie gwarantuję egzemplarzy, które Wam pokażę, że są one w dobrym stanie, że warto je kupić i że po prostu są to jakieś sprzęty, które w moim odczuciu będą długie lata służyć bezawaryjnie. Po prostu pokażę Wam motocykle, które mnie czymś zainteresowały, które może warto pojechać, zobaczyć, ale niekoniecznie będą to sprzęty w jakiejś wyśmienitej kondycji, niekoniecznie opis, który dał właściciel, będzie się zgadzał ze stanem faktycznym i w zasadzie jak się natniecie, no to sorry, ostrzegałem. W każdym razie chcę Wam pokazać, że motoryzacja, klasyczna motoryzacja to coś więcej niż tylko motorynki i W S-ki, i W F M, i S H L-ki, i M Z-ki. Nie polskie, ale też nie jestem fanem. No może wczesnej, wczesnej historii M Z, gdzie ścigali się oni w MotoGP i nawet wygrywali. Także jedziemy, zaczynamy. Ostatnio mam fazę na stare motocykle enduro, a więc w moje oko wpadła Yamaha X T sześćset czterdzieści trzy F z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Ta oto, którą właśnie widzicie na zdjęciach. Właściciel w swym ogłoszeniu pisze o niej tak. Sprzedam Yamahę X T sześćset czterdzieści trzy F po generalnym remoncie. Więcej informacji udzielę pod numerem telefonu. Cena do małej negocjacji. Ten egzemplarz w moim odczuciu wygląda całkiem fajnie. Widać, że prawdopodobnie ktoś coś z nim robił. Może jakiś remont faktycznie przeprowadził. Cena wydaje się jednak nader atrakcyjna, więc ja bym tam zalecał ostrożność. Nie zmienia to jednak faktu, że siedem tysięcy trzysta złotych to połowa ceny motorynki, a Yamaha X T sześćset jest potomkinią Yamahy X T pięćset, czyli motocykla, który jako pierwszy wygrał rajd Dakar. sześćsetkę zaprezentowano w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym i był to przedstawiciel dużego enduro, które poradzi sobie w rajdzie, poradzi sobie z jazdą po bułki, poradzi sobie na drodze i w terenie. Można powiedzieć taki uniwersalny motocykl z tamtych czasów. Nie wiem, nigdy tym sprzętem za bardzo nie jeździłem, więc nie będę się wypowiadał na temat właściwości trakcyjnych, osiągów czy bezawaryjności. Nie zmienia to jednak faktu, że setup przynajmniej na papierze wydaje się całkiem niezły, jak na trzydziesto, prawie czterdziestoletnie enduro. Więc jak lubicie klasyczne offroadowe klimaty, a poza tym te siedem tysięcy trzysta na pewno lepiej będzie wydać na Yamahę niż na motorynkę. Także moim zdaniem całkiem niezła propozycja. No ale nie każdy jest fanem taplania się w błocie czy starych motocykli enduro. Do tego trzeba specyficznego klienta, a każdy z nas jest fanem sportów z lat dziewięćdziesiątych. A co może być bardziej kultowego niż sportowy motocykl z lat dziewięćdziesiątych z dwoma okrągłymi światłami? Nic. Dlatego znalazłem dla Was Hondę C B R dziewięćset S C dwadzieścia osiem Fireblade. Właściciel żąda sobie za nią czternaście tysięcy dziewięćset złotych. Opisuje swój motocykl tak. Sprzedam Honda C B R dziewięćset S C dwadzieścia osiem z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Zarejestrowany, ubezpieczony, ważny przegląd techniczny. Przebieg sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset kilometrów. Kompresja dwanaście bar na zimnym. Skrzynia biegów, sprzęgło super. Motocykl od kilku lat stoi nieużywany, nie licząc sporadycznych krótkich przejażdżek w celu rozruszania go. Chociaż w ostatnich ciepłych dniach przejechał dwieście kilometrów i wszystko sprawne, można jechać w trasę nawet tysiąc kilometrów. I teraz tak, S C dwadzieścia osiem to jest najbardziej kultowa Fireblade w historii. To chyba dzieło życia legendarnego Tadao Baby. Kto jest zaznajomiony z tematem, ten wie, o co chodzi. S C dwadzieścia osiem to motocykle, które raczej już nie będą tanieć. Oczywiście klasyka, który kupujecie, którego kupujecie za piętnaście tysięcy, nie traktowałbym jako inwestycję, bo jeżeli doliczycie wszystkie koszty utrzymania, no to z reguły raczej się na tym traci. Nie zmienia to jednak faktu, że macie tutaj kultowy motocykl w kultowym malowaniu, w wersji przedliftowej, która jest o wiele bardziej ceniona niż wersja poliftowa z tymi takimi kocimi oczami i malowaniem Urban Tiger, więc czego chcieć więcej? No otóż niezawodności, ale to jest Honda, moi kochani, więc jak to naprawdę zrobicie jej solidny przegląd i nie jest ona krzywa i nie ma jakichś przygód za sobą, to może to być świetny materiał na klasyka, a cena moim zdaniem mega atrakcyjna. Jak sobie tutaj dacie motorynkę, tutaj S C dwadzieścia osiem, no to temat chyba jest rozwiązany, więc jeżeli już coś kupować za piętnaście tysięcy, no to Hondę S C dwadzieścia osiem. Jedziemy dalej, bo widać, że lista nam się rozkręca. Nie każdy może lubić sportowe maszyny, ponieważ wiecie, no kręgosłup nie jest z gumy, a im mamy więcej lat, tym bardziej jest, wydaje się być stalowym prętem, a nie gumą. Dlatego mam dla Was coś, Co nadaje się świetnie do turystyki i w chwili debiutu było najnowocześniejszym motocyklem na rynku. Dobra, może nie całkiem najnowocześniejszym, ale na pewno jednym z najbardziej nowoczesnych. Moi drodzy, Yamaha G T S tysiąc. Egzemplarz, który Wam pokazuję, jest nieoryginalny, przynajmniej jeżeli chodzi o malowanie i przynajmniej jeżeli chodzi o kolor ramy. Jednak w przypadku tego modelu to ja bym tam zbytnio nie wybrzydzał, ponieważ jest ich dość mało. Nie zmienia to jednak faktu, no, że to wciąż jest Yamaha, więc wciąż powinno być solidne. Dobra, przyjrzyjmy się temu ogłoszeniu. Sprzedający pisze tak. Stan bardzo dobry, sprawny, jeżdżący, ma dodatkowo smarowanie łańcucha, gniazdo ładowania U S B, przebieg sześćdziesiąt cztery tysiące kilometrów, kultowy motocykl z monowahaczem. I właśnie to jest przekleństwo G T S a, czyli dwuwahaczowe zawieszenie. To przednie zawieszenie odstraszało wszystkich, ale de facto było to rozwiązanie rozwijane od ponad dwudziestu lat przez człowieka, który budował te maszyny do sportu. I tutaj kiedyś Wam opowiem historię całego rozwoju Yamahy G T S i tego, jak znalazło się w niej to przednie wahaczowe zawieszenie. Dziś po prostu tylko skupmy się na tym, że ten motocykl w chwili debiutu, czyli na początku lat dziewięćdziesiątych, miał katalizator, A B S, wtrysk paliwa, no i to genialne zawieszenie. Jest to setup, który naprawdę robił robotę. Do tego stylistyka raczej taka typowa dla lat dziewięćdziesiątych, czyli miękkie kształty, pełna zabudowa, jednak sama rama, jej kształt do spóły z wahaczem robią robotę. Podobno, co sygnalizowali mi użytkownicy, z którymi kiedyś tam, y, pisałem, jest problem z kupieniem przedniej tarczy hamulcowej, to znaczy podobno nie występuje ona w przyrodzie, ale kto by się takimi pierdołami przejmował, wystarczy, że gdzieś podjedziecie, to rozmową nie będzie końca. Motocykl z jednej strony może się wydawać kosmiczny, ale z drugiej strony jest użytkowo wciąż wszystko ma, czego możemy oczekiwać od motocykla turystycznego. W ramie drzemie stukonny silnik pochodzący z Yamahy F Z R tysiąc, czyli jednostka Genesis z dwudziestoma zaworami. No więc czego chcieć więcej? Możecie mieć dwie Yamahy G T S za jedną motorynkę, także z jednej strony pojazd tak prymitywny, że aż dziw, że to jedzie, a z drugiej strony pojazd tak wyrafinowany, że aż dziw, że to jest takie tanie. Moim zdaniem wybór jest oczywisty. Od wielu lat jestem orędownikiem kupowania motocykli nietuzinkowych, które niekoniecznie będą wyprodukowane w Japonii, dlatego teraz mam dla Was dwie włoskie propozycje. Pierwsza z nich to Aprilia Falco S L tysiąc. I ja wiem, że ten motocykl może nie kipi urodą, bo sam uważam, że nie jest najpiękniejszy. Nie zmienia to jednak faktu, że ma troszeczkę innych atutów i jest to sprzęt, który jest gdzieś na pograniczu bycia sportowym i sportowo-turystycznym. Dobra, zobaczmy, co mówi sprzedawca. Opis nie jest zbyt długi, ponieważ brzmi tak. Witam, sprzedam nietuzinkowy motocykl Aprilia S L tysiąc Falco, silnik Rotax V dwa na wtrysku, motocykl w fajnym stanie po wymianie płynów, oleju i filtrów. Cena, jaką sobie za ten motocykl winszuje właściciel, to sześć tysięcy trzysta złotych. I ja wiem, że podniosą się teraz głosy, że jest to sprzęt, który się zaraz zepsuje i nikt go nie będzie umiał naprawić. Otóż, moi drodzy, no, dla chcącego nic trudnego, zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie w stanie ten sprzęt ogarnąć, a jeżeli macie jakieś pojęcie mniej więcej przynajmniej o mechanice, to myślę, że też sami dacie radę. Nie jest to przecież jakaś kosmiczna technologia, byle mieć dobrą serwisówkę, odpowiednie narzędzia i można działać. No i troszeczkę ochoty, ale stare porzekadło mówi, że w przypadku dwudziestoletnich motocykli najbardziej awaryjną rzeczą jest poprzedni właściciel. Dobry motocykl, jeżeli właściciel będzie no, niekompetentny, można zatrzeć przez dwa trzy sezony, można zgruzować, zniszczyć, a jeżeli właściciel będzie robił wszystko tak, jak powinno się robić, to sprzęt i dwadzieścia i trzydzieści lat wytrzyma. Faktem jest, że włoskie maszyny potrzebują troszeczkę więcej opieki niż japońskie, ale nie jest tak, że są one bezawaryjne, że nie są bezawaryjne. <laughs> Widzicie, jak to jest. W każdym razie ja bym się tam Aprilii silnikiem Rotaxa nie bał, zwłaszcza że ten silnik jest bardzo miodny, ma ponad sto koni mechanicznych, a duże fałki o sporej mocy są naprawdę przyjemne w użytkowaniu. Także ja bym się zastanowił nad tym modelem, ale jeżeli nie chcecie mieć motocykla marki Aprilia, no to przecież zawsze można kupić pełnokrwiste Ducati w cenie dwóch trzecich motorynki. Zaprezentowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku seria S T nigdy nie osiągnęła wysokiego statusu. Nie zmienia to jednak faktu, że ten motocykl ma wszystkie atuty prawdziwego Ducati. Mamy tutaj kratownicową ramę, silnik z rozrządem Desmo, dwu- bądź czterozaworowy i najważniejsze, suche sprzęgło. Do tego wczesne roczniki mają te przecudowne tarcze Brembo. No niestety później z nich zrezygnowano, ponieważ Brembo przestało je produkować. Nie zmienia to jednak faktu, że za czapkę śliwek możecie mieć świetny motocykl sportowo-turystyczny albo bazę do przeróbek, tylko błagam nie na Coffee Racera. To, co chcę Wam dzisiaj zaproponować, to Ducati S T cztery S.
I motocykl z ogłoszenia nie jest może jakiś wybitny, jeżeli chodzi o stan, ale myślę, że warto się nim zainteresować, ponieważ jest to model S, a więc z poprawionym zawieszeniem. Do tego w ramie drzemie tutaj silnik Desmo Quattro o pojemności dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, zawieszenie ze złotymi rurami. Nie jest to Öhlins, jest to Showa, jednak uwierzcie mi, jest to zawieszenie, które wciąż potrafi wiele na zakrętach. Hamulce Brembo, nie ma co prawda tych pięknych tarcz, ale sprzedający dorzuca kufry, których ceny kształtują się w okolicy dwóch czy trzech tysięcy za używane, także no jest to atut. I teraz jaki jest opis sprzedającego? Witam, posiadam motocykl marki Ducati S T cztery S. Motocykl przygotowany do sezonu, jak każde w każdym ogłoszeniu. Wymieniony olej i filtr, nowe tarcze sprzęgłowe i łożyska w koszu sprzęgłowym. Sprzedaję z powodu, ponieważ, pisownia oryginalna, jest dla mnie zbyt duży i ciężki. Opłaty i badanie techniczne do grudnia. Cena do negocjacji. A cena to dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. W przypadku tego motocykla zalecam jednak dużą ostrożność. Jeżeli chcielibyście go oglądać, to weźcie kogoś, kto się na Ducati zna. Widać, że ten sprzęt ma uszkodzoną owiewkę, nieoryginalny, to znaczy akcesoryjny, akcesoryjną czachę. Czy tam to jest jakaś dokładka na czachę? Nie wiem, mnie się nie podoba, wolę oryginał. Nie zmienia to jednak faktu, że ja bym się pojechał tym zainteresować, po prostu zobaczyć, co to jest. A jeżeli chodzi o sprawy techniczne, no to tak jak przy poprzednim motocyklu, o włożki po prostu trzeba dbać, trzeba znać przywary, które one miewają, ale tak naprawdę mechanicznie są to motocykle solidne, jeżeli będą odpowiednio traktowane. I to jest kluczowe przy wszelkich egzotycznych motocyklach. Zawsze musicie je odpowiednio traktować, a wtedy odwdzięczą się Wam stosunkowo bezawaryjną eksploatacją. Jedziemy dalej. Na koniec przeniesiemy się do czasów, gdy Guns N' Roses wydawało swoje najlepsze albumy, gdy w telewizji leciał Terminator dwa, a cały świat czekał, aż upadnie Związek Radziecki, czyli do końca lat osiemdziesiątych. A tam rządził dziadek wszystkich hiperbajków, czyli Kawasaki Z X dziesięć Tomcat. Motocykl, który produkowany był bardzo krótko, ponieważ został przyćmiony przez model Z Z R tysiąc sto. Nie zmienia to jednak faktu, że sam Tomcat jest ciekawą propozycją. A teraz co napisał sprzedający? Przedstawione Kawasaki Z X dziesięć Tomcat w całej swojej historii posiadało tylko jednego właściciela.
Jego przebieg to jedynie czterdzieści tysięcy osiemset kilometrów. Motocykl jest w oryginalnym malowaniu, oczywiście bezwypadkowy. Polecam zweryfikować. Wszystkie części eksploatacyjne są jak nowe, dbany i szanowany motocykl przez tyle lat. Potem są dane techniczne, nie będziemy się już zgłębiać te tematy, ale pomyślmy, czym jest Z X dziesięć dzisiaj. Sprzętem, który możecie kupić za jedenaście tysięcy siedemset złotych. W chwili debiutu najszybszy motocykl na świecie. Jego nazwa sama w sobie już wywołuje ciarki na plecach, ale to nie tylko to. Sylwetka wygląda wciąż ciekawie i idealnie odwołuje się do epoki, w której on powstał. Ja osobiście widziałbym go w postaci takiego lekkiego restomoda z troszeczkę nowocześniejszym zawieszeniem i digitalami rodem ze starej Korwety albo Fiata Tipo. Wiecie, o co mi chodzi? Sprzęt w stylu Synthwave. Coś takiego chciałbym zobaczyć i coś takiego chętnie chciałbym mieć w garażu. Jeszcze nie czas, bo teraz mam fazę na duże, stare enduro, ale może kiedyś takiego Z X dziesięć będę szukał. Tymczasem zobaczcie, jak, jakim paradoksem jest to, że te motocykle posiadają tak niskie ceny. Sprzęty, które w czasach swojego debiutu, które przez wiele lat były topowymi maszynami, najnowocześniejszymi na świecie, dziś są praktycznie, praktycznie bezwartościowe, bo jedenaście tysięcy osiemset za motocykl z taką historią, z takim bagażem, no to jest przecież jak za darmo. Jak na tym tle prezentuje się motorynka, to musicie odpowiedzieć sobie sami. Tymczasem linki do tych wszystkich ogłoszeń będziecie mieli w opisie. W opisie będziecie mieli również link do spotu, który organizuję na Korzonku pod Kędzierzynem, nie pod Częstochową, czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Tytuł tego filmu może jest clickbaitowy, wręcz można powiedzieć, że prowokujący, ale właśnie o to chodzi, ponieważ od zawsze staram się, żeby ludzie wychodzili z tego nudnego i przewidywalnego motocyklizmu na rzecz maszyn ciekawych, na rzecz maszyn nietuzinkowych, takich, które potrafią wzbudzić sympatię, a jednocześnie są fajnymi kompanami do jazdy i do podróży. No a moja ojkofobia do polskich motocykli jednak wciąż narasta. I teraz chciałem wam pokazać, że naprawdę nie trzeba mieć dużych pieniędzy, żeby jeździć czymś ciekawym i jednocześnie nie trzeba ich wydawać tak głupio na motocykle, których wartość to tylko sentyment, ponieważ nic innego za nimi nie stoi. I gdy minie czas boomu, jaki na te sprzęty nastąpił, staną się one znów praktycznie bezwartościowe. Podobne rzeczy obserwujemy w świecie samochodów klasycznych, gdzie swego czasu syrenki czy maluchy, duże Fiaty osiągały jakieś ceny godne mieszkania w centrum Warszawy, a dziś ceny te się ustabilizowały, choć moim zdaniem i tak na zbyt wysokim poziomie. I mówię wam to ja, gościu, który ma Poloneza Caro po dziadku i w sumie bardzo go lubię, nie mam zamiaru go sprzedawać, stoi sobie w garażu i niech sobie stoi, ale jestem świadom, że jest on praktycznie bezwartościowym gruzem, także nie zaklinam rzeczywistości, mam go, bo mam do niego sentyment. I tak samo jest z motorynkami, W S kami, W F M-kami, czy tego typu motocyklami, one po prostu się nie bronią. Zupełnie inaczej jest z klasykami, które były w swoim czasie topowe, czy z egzotykami, które są na tyle nietypowe, że samą swoją nietypowością dadzą wam mnóstwo frajdy. I na tym, moi drodzy, zakończymy. Zapraszam was do zostawiania łapek w górę, do subskrybowania tego kanału, ponieważ jestem młodym twórcą i wiecie, jak to jest. Im więcej tych subów, tym człowiek lepiej śpi. Zapraszam do następnych filmów. Myślę, że się widzimy. I powiedzcie, czy taki format w ogóle ma sens. Mogę co jakiś czas przeglądać ogłoszenia i szukać tam maszyn, które mnie zaciekawiły. Jeszcze raz przypominam, że nie odpowiadam za stan tych sprzętów. Nie wiem, czy są w takim stanie, jak opisują je ich właściciele, ale myślę, że każdym z nich można się zainteresować. Mnie najbardziej jara ta Yamaha X T sześćset i dobrze, że to jest tak daleko, bo jakby było bliżej, to bym chyba tam pojechał. Dobra, nara, siema, trzymajcie się.